Jesteś ciężarem dla tej rodziny. Lepiej, żebyś nie pojawiała się na urodzinach swojej matki. Słowa mojego ojca uderzyły we mnie jak zimny, metaliczny przedmiot. Bez cienia wahania, bez emocji. Po prostu fakt, o którym jego zdaniem powinienem zostać poinformowana. Miałam wtedy trzydzieści cztery lata. Nazywam się Zofia Kowalska. I przez całe życie uczono mnie, że jestem problemem, balastem, kimś niechcianym w rodzinie, która przynajmniej z zewnątrz uchodziła za idealną. W naszym domu nigdy nie było miejsca na niedoskonałość. Ojciec, Stanisław, był człowiekiem surowym i precyzyjnym. Emerytowany wojskowy, dla którego liczyły się hierarchia, porządek i posłuszeństwo. Moja siostra, Klaudia, była jego dumą zawsze z uśmiechem, zawsze w centrum uwagi, zawsze z odpowiedzią, która podobała się ojcu. Ja natomiast byłam dla niego uosobieniem porażki. Zbyt cicha, zbyt skupiona na książkach, zbyt inna. Matka, Helena, była delikatna. Subtelna jak porcelana, której nie można upuścić, bo się rozpadnie. Nigdy nie sprzeciwiła się mężowi. Jej miłość do mnie była cicha, ukryta, czasem wyrażana tylko spojrzeniem. Nigdy słowem. Pamiętam, jak kiedyś jeszcze jako dziecko przyniosłam z biblioteki książkę o astrofizyce. Zafascynowana, opowiadałam przy obiedzie o czarnych dziurach i teorii względności. Ojciec spojrzał na mnie z politowaniem i powiedział: Niech cię Bóg broni, żebyś nie została jedną z tych dziwacznych kobiet z komputerem w ręku i żadnym mężczyzną u boku. Od tamtej pory zaczęłam się wycofywać. Milczałam więcej. Uczyłam się w samotności. Zawsze starałam się udowodnić swoją wartość, choćby sama przed sobą. Skończyłam inżynierię informatyczną z wyróżnieniem. Dostałam pracę w jednym z największych projektów technologicznych w kraju. Ale w domu, w moim rodzinnym domu, te osiągnięcia były ignorowane. Kiedy mówiłam o pracy, ojciec wzruszał ramionami. Twoje projekty nic nie znaczą, skoro nie masz rodziny. Prawdziwe kobiety wiedzą, gdzie ich miejsce. Moja siostra Klaudia skończyła turystykę i rekreację. Nie zrozum mnie źle, nie oceniam jej wyborów. Ale nie mogłam nie zauważyć różnicy w traktowaniu. Każdy jej sukces był świętem, każda nowa sukienka powodem do komplementów, każde przyprowadzenie chłopaka okazją do rodzinnej kolacji. A ja? Ja nawet nie byłam informowana o ważnych wydarzeniach. Kiedy raz zapomniałam o imieninach ojca, usłyszałam, że w tej rodzinie nie ma miejsca dla egoistów. Pewnego dnia, kilka tygodni przed urodzinami mamy, odebrałam telefon od Klaudii. Mateusz przyjdzie z nami na urodziny. Będzie rodzinnie.
Myślę, że to nie czas, żebyś się pojawiała. Zaniemówiłam. To urodziny naszej matki, powiedziałam cicho. Tak, ale nie musimy ich psuć twoją obecnością, odpowiedziała chłodno. I się rozłączyła. Wieczorem zadzwoniła mama. Jej głos był słaby, pełen napięcia. Wiem, że może nie chcesz. Ale jeśli jednak chciałabyś przyjść, ja bym się ucieszyła. Milczałam przez chwilę, czując, jak ściska mnie w gardle. Dobrze, mamo. Będę. A potem, dzień przed uroczystością, otrzymałam wiadomość od ojca. Krótką. Bez pozdrowienia. Jesteś ciężarem dla tej rodziny. Lepiej, żebyś nie pojawiała się na urodzinach swojej matki. Przeczytałam ją kilka razy. Każde słowo wydawało się cięższe od poprzedniego. Jakby chciał mnie nie tylko odsunąć, ale wymazać. Tamtej nocy nie spałam. Przypominałam sobie lata upokorzeń, cichych łez, prób przypodobania się. Pamiętałam każdy moment, kiedy milczeli, kiedy mnie pomijali, kiedy sprawiali, że czułam się nikim. Ale coś we mnie pękło. Nie był to krzyk. Nie była to złość. To była decyzja. Pójdę. Nie dla nich. Dla niej. Dla siebie. I tym razem nie będę przepraszać za to, kim jestem. I właśnie wtedy los zaczął pisać zupełnie inny rozdział mojego życia. Choć jeszcze nie wiedziałam, że największy zwrot wydarzy się dokładnie tam, gdzie byłam najmniej mile widziana. Ubrałam się skromnie, ale elegancko. Ciemnogranatowa sukienka, delikatny makijaż, związane włosy. Nie chciałam nikogo przyćmić. Chciałam tylko być obecna. Cicho. Z klasą. Jakby mój cień miał wystarczyć za moją obecność. Gdy stanęłam przed drzwiami domu rodzinnego, miałam ochotę zawrócić. Mój oddech był płytki, dłonie wilgotne. Usłyszałam śmiechy dobiegające z wnętrza, głos Klaudii, śmiech ojca. To nie był dźwięk, który kojarzył mi się z ciepłem. To był mur. Drzwi otworzyła mama. Przez chwilę tylko patrzyła. Nie uśmiechnęła się od razu, jakby nie wierzyła, że naprawdę tam jestem. Potem zrobiła krok do przodu i objęła mnie mocno. Dziękuję, że przyszłaś. Te słowa, tak proste, były dla mnie wszystkim. Weszłam do środka. Pomieszczenie natychmiast ucichło. Wszystkie głowy się odwróciły. Klaudia, ubrana jak na pokaz mody, skrzywiła usta w uśmiechu pełnym politowania. Ojciec nawet nie wstał. Siedział przy stole z kieliszkiem w dłoni, mierząc mnie wzrokiem pełnym chłodnej oceny. Proszę, siadaj, powiedziała mama, wskazując miejsce obok niej. Zajęłam miejsce w ciszy. Zorientowałam się, że jestem dodatkiem niepasującym do reszty zastawy.
Rozmawiali, jakby mnie nie było. Klaudia opowiadała o wycieczce do Włoch, Mateusz kiwał głową, mama podawała kolejne dania, a ojciec obserwował mnie kątem oka. I wtedy to się wydarzyło. Mateusz spojrzał na mnie uważnie. Jego wzrok nagle się zatrzymał, jakby próbował coś sobie przypomnieć. Przepraszam, ale czy pani, czy pani nazywa się Zofia Kowalska? Zamarłam. Cała sala zamilkła. Ojciec uniósł brwi. Klaudia przestała mówić. Tak, odpowiedziałam ostrożnie. Mateusz się wyprostował, niemal jakby chciał oddać honory. Jest pani główną architektką systemu danych w Ministerstwie Infrastruktury? Zapanowała cisza absolutna. Słychać było tylko lekki stuk kieliszka o talerz. Tak, odpowiedziałam spokojnie, ale czułam, jak serce wali mi w piersi. Mateusz uśmiechnął się z podziwem. Pracuję nad tym projektem od trzech miesięcy. Cały zespół mówi o pani z ogromnym szacunkiem. Przepraszam, nie rozpoznałem pani wcześniej. To dla mnie zaszczyt. Cisza trwała kilka sekund, które wydawały się wiecznością. Wszyscy milczeli. Klaudia wyglądała, jakby ktoś uderzył ją w twarz. Ojciec drgnął lekko, jakby nie dowierzał w to, co usłyszał. Mama spojrzała na mnie z czymś, czego nie widziałam w jej oczach od lat, dumą. To prawda? Zapytał ojciec po chwili. Tak. Ale nigdy nie było okazji, żeby o tym wspomnieć, odparłam chłodno. Klaudia wstała od stołu. Przepraszam, muszę na chwilę wyjść. Wyszła bez słowa. Ojciec zacisnął usta. Mateusz spojrzał na niego i dodał. Nie wiem, czy państwo zdają sobie sprawę, ale bez wiedzy pani Zofii ten projekt w ogóle B Y nie ruszył. Jej system zabezpieczeń jest wzorcowy. To rzadkość spotkać osobę tak kompetentną. Poczułam, jak coś we mnie się prostuje. Nie duma, nie pycha. Tylko wewnętrzne wyrównanie. Nie potrzebowałam ich uznania. Ale fakt, że prawda wypłynęła w taki sposób, publicznie, nie do podważenia, był czymś, czego nie da się opisać słowami. Tego wieczoru nie zostałam długo. Wiedziałam, że powiedziałam wszystko bez potrzeby używania słów. Ale jeszcze nie wiedziałam, że to dopiero początek końca kłamstwa, którym żyła moja rodzina przez lata. Po wyjściu z przyjęcia czułam się, jakbym właśnie opuściła teatr, w którym odegrałam rolę, której nikt nie chciał mi dać, ale którą odegrałam z godnością. Noc była chłodna, a ulice miasta niemal opustoszałe. Przez szybę tramwaju widziałam swoje odbicie nie to z dzieciństwa, nie to, które przez lata patrzyło na mnie z lustra z wyrzutem. Teraz to była kobieta, która przestała się wstydzić własnej obecności. Ale dzień później zaczęło się to, czego się spodziewałam, choć miałam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Klaudia zadzwoniła. Jej ton był pozornie uprzejmy.
Zosiu, może spotkamy się na kawę? Chciałabym porozmawiać. Zgodziłam się. Wciąż miałam w sobie tę potrzebę, być może naiwną, że siostra spróbuje zrozumieć, może nawet przeprosić. Spotkałyśmy się w eleganckiej kawiarni w centrum. Klaudia przyszła w perfekcyjnie skrojonym płaszczu, z nienagannym makijażem. Ja byłam ubrana zwyczajnie. Usiadła naprzeciw mnie, spojrzała z wymuszonym uśmiechem i powiedziała. Nie sądziłam, że twoja praca ma takie znaczenie. Nie odpowiedziałam od razu. Nigdy się tym nie interesowałaś, odparłam spokojnie. Klaudia spuściła wzrok. Nie wiedzieliśmy. Tata, on po prostu nigdy nie rozumiał tego, czym się zajmujesz. Pokręciłam głową. Nie chodziło o to, żeby rozumiał. Chodziło o to, żeby nie gardził. Zamilkła. A potem wypowiedziała coś, co miało brzmieć jak pojednanie, ale było podszyte czymś innym. Mateusz mówił, że jesteś naprawdę dobra. Ale wiesz, nie chciałabym, żeby to jakoś wpłynęło na nasz związek. Zaskoczyło mnie to. Wpłynęło? W jakim sensie? Wzruszyła ramionami. On teraz patrzy na ciebie inaczej. Z uznaniem. I nie chcę, żeby między wami dochodziło do jakiegoś nieporozumienia. Zrozumiałam. Nie chodziło o troskę. To była zazdrość. Klaudia, od zawsze przyzwyczajona do bycia tą lepszą, nie mogła znieść, że oto ktoś, kogo latami traktowała jak cień, nagle zyskał światło. Nie masz się czego obawiać, odpowiedziałam z powagą. Ale może po raz pierwszy warto byłoby zadać sobie pytanie, dlaczego twoją wartość mierzysz tym, jak inni reagują na kogoś innego. Nie odpowiedziała. Patrzyła w bok, nerwowo mieszając kawę. Po chwili dodała. Tata chciałby się z tobą spotkać. Powiedział, że być może przesadził. Zawahałam się. Tyle razy marzyłam o tym, by usłyszeć, że się mylił. Ale znałam go zbyt dobrze. Wiedziałam, że każda próba rozmowy z nim będzie próbą kontroli, nie pojednania. Zastanowię się, powiedziałam, i to była prawda. Tydzień później dostałam oficjalne zaproszenie do udziału w panelu eksperckim w Brukseli. Mój zespół został wyróżniony za innowacyjne rozwiązania w systemach bezpieczeństwa danych. To była szansa, jakiej się nie spodziewałam. Tego samego dnia zadzwoniła mama. Głos miała przejęty. Zosiu, coś się dzieje. Twój ojciec, on mówi, że Mateusz zbyt często o tobie wspomina. Że nie podoba mu się, że Klaudia jest w cieniu. Poczułam chłód w kręgosłupie. To nie był pierwszy raz, kiedy ojciec próbował manipulować sytuacją. Nie mogę brać odpowiedzialności za to, jak inni odbierają moją obecność, mamo. Wiem. Ale obawiam się, że on coś planuje.
Nie zdążyłam zapytać, co miała na myśli, bo po drugiej stronie słuchawki usłyszałam, jak ktoś wszedł do pokoju. Mama zakończyła rozmowę. Tego wieczoru dostałam wiadomość od nieznanego numeru. Masz wszystko, czego chciałaś. Teraz zostaw nas w spokoju. Słowa te nie przeraziły mnie. Ale uświadomiły mi jedno. Prawda, której się tak bali, właśnie zaczęła pękać przez ich fasadę. I oni wiedzieli, że nie będą już w stanie jej zatrzymać. Minęły trzy dni od momentu, gdy otrzymałam anonimową wiadomość. Trzy dni, które spędziłam w napięciu, analizując każde słowo, każdy możliwy zamiar, każdą konsekwencję. Wróciły do mnie wspomnienia z dzieciństwa, te chwile, kiedy stawałam przed ojcem z drżącymi dłońmi, bo nie byłam pewna, czy moja obecność go zirytuje, czy zignoruje. Ten nieustanny stan bycia za dużo albo za mało nigdy we właściwej proporcji. Wiedziałam, że nadszedł moment, którego unikałam przez lata. Musiałam stawić mu czoła. Nie dla niego. Dla siebie. Napisałam do Klaudii krótką wiadomość. Powiedz ojcu, że zgadzam się na rozmowę. Jutro. W jego domu. Nie odpowiedziała. Ale wiedziałam, że przekaże. Nazajutrz po południu wzięłam głęboki oddech i stanęłam pod znajomym domem. Tym razem nie miałam w sobie lęku. Byłam gotowa. Drzwi otworzyła mi matka. Jej twarz była napięta, a oczy pełne niepokoju. Zosia, on nie jest dziś sobą. Bądź ostrożna. Skinęłam głową i weszłam. Dom był cichy. Za cichy. Klaudii nie było. Mateusza również. Tylko on, Stanisław, siedział przy stole z filiżanką czarnej kawy, jakby czekał na przesłuchanie. Nie wstał. Nie powitał mnie. Usiądź, powiedział tonem, który bardziej przypominał rozkaz niż zaproszenie. Usiadłam, zachowując prostą postawę. Czułam, że każde moje słowo zostanie zważone. Ale tym razem nie zamierzałam się tłumaczyć. Słyszałem, że pracujesz w Brukseli. Zostałam zaproszona do współpracy z Komisją Europejską. Czyli teraz będziesz opowiadać wszystkim, jak cię źle traktowaliśmy, żeby budować swoją karierę? Zamrugałam, zaskoczona. Nie opowiadam nikomu o naszej rodzinie. Ale to, że zbudowałam coś wartościowego, mimo braku wsparcia, nie powinno być powodem do wstydu. Ojciec oparł się na krześle i złączył dłonie. Nie jesteśmy tacy, jakimi nas sobie wymyśliłaś. Zawsze byłaś trudna, zamknięta, zbyt ambitna. Z każdym jego słowem czułam, jak wracają do mnie wszystkie chwile, kiedy czułam się niechciana, niekochana. Ale nie pozwoliłam mu zdominować tej rozmowy.
Może byłam zamknięta, bo nie czułam się bezpiecznie. Może byłam ambitna, bo nikt nie wierzył, że mogę być dobra. Ale nie przyszłam tu po twoje uznanie. Przyszłam, żeby powiedzieć, że już się ciebie nie boję. Zamilkł. Po raz pierwszy zobaczyłam w jego oczach coś, co przypominało zaskoczenie. Albo cień strachu. Myślisz, że teraz wszyscy będą się tobą zachwycać, bo jesteś ważna? Ludzie zapominają. Rodzina jest jedyną rzeczą, która zostaje. Zerknęłam na matkę, która stała w drzwiach. Jej wzrok był pełen napięcia i niepokoju, ale też ulgi. Jakby przez chwilę odetchnęła za mnie. Rodzina to ci, którzy cię wspierają. Którzy cię słuchają, szanują, akceptują. Reszta to tylko pokrewieństwo genetyczne. Wstałam. Spojrzałam na niego po raz ostatni. Nie musisz mnie rozumieć. Ale już nigdy więcej mnie nie zniszczysz. Odeszłam. Za sobą zostawiłam ciszę. Tym razem to nie ja ją stworzyłam, to on nie miał już nic do powiedzenia. Wieczorem zadzwoniła Klaudia. Nie odebrałam. Dostałam S M S A. Mateusz wie wszystko. Wszystko mu powiedziałam. Powinnam była cię słuchać wcześniej. Nie wiedziałam, co to znaczyło. Ale po raz pierwszy poczułam, że coś się w niej przełamało. Zaledwie dwa dni później odebrałam kolejny telefon. Tym razem z Brukseli. Z propozycją, która mogła zmienić całe moje życie zawodowe. Ale wkrótce potem odkryłam, że nie tylko moje życie miało się zmienić. Bo ktoś z przeszłości postanowił zrobić coś, czego nikt się nie spodziewał. Dzień po mojej rozmowie z ojcem, wszystko wydawało się cichsze. Ale nie była to już cisza oparta na strachu. To była cisza spokoju. Cisza po burzy. Zaczęłam pakować rzeczy do wyjazdu do Brukseli. Oferta, którą otrzymałam, była nie do odrzucenia: stałe stanowisko konsultantki w Międzynarodowym Zespole do Spraw Bezpieczeństwa Cyfrowego, z dostępem do technologii, o których wcześniej tylko czytałam. Czułam, że ten nowy etap to nie tylko szansa zawodowa. To był symboliczny rozdział: nowe życie, nowe miejsce, nowi ludzie. Ale zanim wyjechałam, wydarzyło się coś, czego się nie spodziewałam. Klaudia pojawiła się pod moimi drzwiami. Bez zapowiedzi. Była inna. Bez makijażu. W prostym płaszczu, z oczami zaczerwienionymi od płaczu. Czy mogę wejść? Zapytała cicho. Skinęłam głową. Usiadłyśmy przy kuchennym stole. Klaudia przez chwilę nie mówiła nic. A potem zaczęła szeptem. Powiedziałam Mateuszowi wszystko. Jak cię traktowaliśmy.
Jak ojciec niszczył twoje poczucie wartości. Jak ja śmiałam się z ciebie, żeby czuć się lepsza. Nie przerwałam jej. Nie pocieszałam. Po raz pierwszy mówiła z potrzeby sumienia, nie dla pokłasku. Mateusz odszedł, dodała po chwili. Powiedział, że nie chce być częścią rodziny, która buduje siebie kosztem innych. Zamilkła. Potem spojrzała na mnie i powiedziała coś, co złamało resztki muru, który jeszcze między nami istniał. Zazdrościłam ci. Całe życie. Że potrafisz być sobą. Że się nie poddałaś. Ja zawsze tylko odgrywałam rolę. Wstałam i podeszłam do niej. Nie padły żadne wielkie słowa. Po prostu przytuliłam ją. Po raz pierwszy od bardzo, bardzo wielu lat. Tydzień później wyjechałam. Bruksela przyjęła mnie jak nowy dom z przestrzenią, w której nie musiałam już niczego udowadniać. Zaczęłam żyć inaczej. Z rana spacerowałam po ulicach pełnych historii i różnorodności. Po południu uczestniczyłam w projektach, które naprawdę miały znaczenie. Od mamy dostawałam listy. Ręcznie pisane, pełne ciepła. Pisała, że ojciec milczy. Że często patrzy na zdjęcie, które trzyma na komodzie, moje zdjęcie z dzieciństwa, które kiedyś odrzucił. Nie wiem, czy to żal. Nie wiem, czy to zrozumienie. Ale nie potrzebuję już jego aprobaty. Klaudia pisze regularnie. Wciąż próbuje odbudować w sobie to, co utraciła. I choć nasza relacja nie stanie się nagle idealna, to wiem jedno, jest prawdziwa. Zawsze wierzyłam, że cisza to kara. Dziś wiem, że cisza może być wolnością. Cisza, w której nie musisz się tłumaczyć. Nie musisz walczyć o uwagę. Cisza, w której jesteś sobą i to wystarczy. Byłam cieniem w domu, w którym powinnam była być światłem. Ale nawet cień ma swoje źródło i ono we mnie nigdy nie zgasło. Nie każdy dostanie od rodziny to, czego potrzebuje. Ale każdy może zbudować własną przestrzeń, gdzie będzie kochany, szanowany i wolny. Dziś nie jestem już ciężarem. Jestem człowiekiem. Całym. I to wystarcza.